Dobra, e, witajcie w unboxingu. Dzisiaj no to będziemy unboxować e, taki trzymak na telefon firmy Baseus. Baseus. To nie ma żadnego jakby modelu na nim, tylko no nie ma modelu. Tak to wygląda. Podlinkuję wam jakby tą aukcję na Allegro do tego, gdzie to kupiłem. Eee, no, więc może od razu już zaczniemy to unboxować. Bierzemy sobie nożyk. Po dwóch stronach rozcinamy. I co mamy w środku? W środku już w pudełku nic nie ma. Eee, w środku dostajemy takie coś, tak, taki kolejny plastikowy pojemniczek. Otwieramy go tutaj po dwóch stronach, bo są takie plastikowe zaciski jakby. Otwieramy po jednej, otwieramy po drugiej, o. I tutaj mamy sam nasz trzymak. I tu jest jeszcze część, która jakby wchodzi w grill do jakby kratki wentylacyjnej samochodu. Bo to jest wersja, która się przyczepia do kratki wentylacyjnej w samochodzie. No więc jak to teraz złożyć? Żeby to złożyć, sobie odkręcamy z tyłu tą nakrętkę. Potem wpinamy e, ten czarny, ten tylny trzymak. E, tak jak widzicie na filmie, w takiej orientacji jakby, żeby ta zakładka była na górze. Naciskamy, a nie. Najpierw musimy to włożyć jeszcze w to miejsce. Teraz dociskamy, klika, ustawiamy, w jakiej pozycji chcemy, nie wiem, jeszcze to tak. I zakręcamy. No i mamy już jakby wszystko złożone. Teraz e, jak to cudo działa? Więc bierzemy sobie telefon, tutaj jest jakiś mój stary iPhone sześć S e, i po prostu go sobie kładziemy tutaj na to i potem te rączki nam się automatycznie zamykają. Teraz to jakby ten telefon jest trochę za mały, e, plus dodatkowo trzymam to w trochę dziwnej orientacji, ale z większym telefonem i e, jakby, o, teraz się dobrze trzyma akurat, e, z większym i z cięższym telefonem, plus gdy to stoi pionowo w tej kratce wentylacyjnej, to się bardzo jakby do, dosyć dobrze działa. Czyli po prostu wkładacie to jedną ręką, nawet gdy to jest przyczepione, sobie wkładacie, wyjmujecie telefon, to się automatycznie zaciska i ten telefon nigdzie nam nie idzie. No więc tak to mniej więcej wygląda. E, jeszcze może Wam pokażę jakby jak to zainstalować w samochodzie i jak to wygląda po stronie samochodowej.
No dobra, to jesteśmy teraz w samochodzie e, i pokażę wam jakby jak się ten uchwyt samochodowy używa i no, jak tam jest z kompatybilnością z telefonami. E, więc bierzemy sobie nasz uchwyt, to jest akurat to, to Toyota Corolla. E, i naciskamy sobie ten, jakby ten przycisk. Wtedy widzicie, że te ząbki się nam otwierają. A więc naciskamy ten przycisk i wkładamy go po prostu w kratkę. Tak jak widzicie. O. Teraz on już jest w tej kratce. E, I trochę możecie zobaczyć, że idzie do dołu. Więc, e, żeby to naprawić, to po prostu odkrę- odkręcacie sobie trochę to pokrętło z tyłu i wtedy możecie nim wymanewrować jak chcecie. Ja teraz mam ręce zajęte kamerą, więc... Chwila. O, dobra. E, odkręcacie to pokrętło z tyłu. Chwila. O, dobra. I sobie ustawiacie jak teraz chcecie. Nie wiem, ja tak chcę tak. No i dobra, mamy to ustawione. E, więc już wytestowałem go z iPhone'em X R. On ma tam sześć i jeden cala i on działa zupełnie perfekcyjnie. Ale jeszcze mam teraz trochę innych telefonów, żeby zobaczyć jakby jak to już działa w pozycji zamontowanej. Więc zacznijmy z iPhone'em sześć S. On ma, z tego co pamiętam, cztery przecinek dziewięć cala, cztery przecinek dziewięć cala. I tak samo go wkładacie i ona już automatycznie nam stoi. Wkładacie, nie ma żadnego problemu. Sobie jedziecie, sobie jedziecie, bierzecie telefon, pyk, wkładacie, macie mapy, czy co tam chcecie, bez problemu nam siedzi. E, jeszcze jeśli chodzi o większe telefony, to mam trochę rozwaloną. E, Lumia sześćset czterdzieści X L. Ona ma koło sześciu cali, tak samo jak ten iPhone X R. I tak samo bardzo dobrze się trzyma, jakby nie ma żadnych problemów. Eee, co jeszcze tam mam? Mam jeszcze L G G trzy S. On ma z pięć cztery cala, tak na oko nie, nie pamiętam dokładnie. Eee, tak samo jedną ręką wkładacie go. No, nie ma problemu. Jeszcze wziąłem ostatni telefon, żeby pokazać coś mniejszego. Eee, to jest iPhone cztery. On tam ma z trzy siedem cala, coś takiego. I on już jest trochę za mały. Nacisnę na ten jakby dolny panel, tak nisko, ale jakby do końca, ale te tutaj, ta miejsce, e, jest, e, ciągle za duże dla niego. Więc on nawet jeśli go włożymy do samego końca, to on ciągle sobie lata. No więc jak ktoś ma taki mały telefon, to trochę nie polecam.
No więc to chyba wszystko e, dla tej jakby pff, unboxingu i omówienia uchwytu Baseus do telefonu w aucie. Dziękuję za oglądanie.